Cześć wam, dzisiaj my z Wizualnie i może spróbujemy dziś z Rio. A, nie wiem, dlaczego tak mówię, jak jakiś idiota, okej. Może spróbujemy najpierw poradzić sobie z pierwszą rzeczą. Tu nie ma takich standardowych zadań, ale jest parę rzeczy, które można połapać, ale wydaje mi się, że... Mhm. Czy ja... Tak. Tym się to robiło. Wyskoczmy sobie gdzieś. Mhm. A, dobra, może to wylądujmy. A, nie skręciłem w locie. W ogóle nie robię żadnych trików, tylko po prostu przedłużam makabrycznie ten rail. Copland. pięćdziesiąt pięć tysięcy. Starczy nam to na coś? Niezbyt, no ale... Ah, dobra. Trzy tury na rozgrewkę. Roz, rozgrewkę. Rozgrzewkę. O, jestem w top trzy. Zawalmy tą cholerę. Nie było tego, nikt tego nie widział. Nie! To będzie bardzo nieudany rajd. Tragicznie nieudany rajd. Ten śmiech w ogóle mi przypomina śmiech z Simpsonów, tych, tych takich.
No dobra. Nie to miałem na myśli, ale... I co ja w tym momencie zrobiłem? Okej, nareszcie. W swoim żywiole. Na kablach. Damn! Mm, może wystarczy na jakiś medal, ale szału nie ma. No, trzecie miejsce, nie? Trochę praktyki i powinno być naprawdę dobrze. Trzecie miejsce ostaje po środku. What the heck? Odblokowaliśmy suburbie, nie wiem, przedmieścia to po polsku się bodajże będzie zwało, ale może, może sobie odpuścimy skok na suburbie i zrobimy sobie taką e, lightową nutkę, próbując łapać właśnie tych kilka brakujących rzeczy, tak jak to, jak, jak tamto. Widzę, że tu jest jedno. Mhm. Chyba jest tutaj. Wow. Tak po prostu dla czystej frajdy posiadania większej ilości punktów. Z tego się da przeskoczyć, czy nie? Z tego się nie da przeskoczyć? Aha, <laughs> nawet nie ten klawisz. Mhm. Nie było tego, nikt tego nie widział. A w ten sposób się tam nie doskoczy. Le.
Ło, czat muska wymiata w tym rozdaniu. Znowu ręce położyłem źle na klawiaturze. Co jest ze mną? Nie, to jest naprawdę jedna z tych gier, gdzie się powinno mieć pada. Jako takiego. Aha, no i super, nie spadłem. Tam jest punkt. Gdzieś tu był wjazd do ukrytego kawałka planszy. Tutaj? Bardzo możliwe, że tutaj, ale nie tutaj. Też nie tutaj. Ty, zatrzymał się. Gdzie to było? Tu? A, jest. Gdzieś tu był chyba punkt do złapania. Ale to trzeba by się zatrzymać i rozejrzeć. A na to miałem za mało czasu. No ale dobra. Nie po to tym razem jeżdżą. Z której strony to było teraz? Ha, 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 ha. Nie z tej strony. Nie udało mi się podwójnego jumpa na górę. To jest jeden z minusów tej gry, że makabrycznie dużo punktów da się naklepać po prostu jadąc railami. Same wyskoki nie robią tak dużych kombinacji punktowych jak... Au! Trzymanie się na railach. No ale to akurat jest, nie wiem, coś co ja lubię robić. Kumpel wykręcał makabrycznie duże ilości punktów, ale to i tak było nieporównywalne do komp łączonych między railami. Dobra, starczy chyba na dzisiaj. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, czyli brąz i kilka punkcików sobie bonus. A tako dla frajdy. Rekordowo słabo. I'm awesome. Ah, dziękuję za uwagę. Czuję się takie trochę mniej połamane. Mm. Yeah. O, można rozdać punkty. Yeah.
No dobra. Save game, yes. Tara! A siedzi z taką spuszczoną głową. Biedny, przegrany. On się naprawdę źle z tym czuje, że osoba nim sterująca tak daje ciała. Wcale mu się nie dziwię. Szczególnie, że mu kawałek majtek wystaje przez spodnie. Nie zapiął rozporka. I ma owłosione nogi. I nie ma skarpetek, przynajmniej długich skarpetek do, nie wiem co to jest, pseudoglany, buty motocyklisty. Takie skórzane buty potrafią ładnie wydepilować nogi. Nie pytajcie, skąd wiem.